Witam Państwa bardzo serdecznie w programie publicystyczno-badawczym. Proszę Państwa, program nazywa się Mosty. Mosty to są te takie, bo pani patrzy. Dobrze, <laughs> nie żartuję. Proszę Państwa, program jest publicystyczno-badawczy i chodziło nam o to, żeby w ogóle zbadać, prawda? Znaczy generalnie, żeby badać Polskę, Polaków i jakby wiemy, jaki jest podział, prawda? Generalny, absolutny. Natomiast chodziło nam, żeby właśnie zgłębić, dlaczego jest ten podział i w ogóle. I dlatego zrobiliśmy taką niesamowitą ankietę. Dołączyły się wszystkie teatry i warszawskie, i pozawarszawskie. Natomiast po prostu stworzyliśmy taką ankietę badawczą i zdecydowaliśmy się tutaj zaprosić do studia dwóch zupełnie przypadkowych Polaków, nie jak można by przypuszczać ze wschodu i zachodu, prawda? <laughs> Właśnie, pan wie, o czym mówię. Natomiast po prostu zupełnie przypadkowych Polaków i będziemy ich pytać po prostu, co łączy, a co dzieli. Chcieliśmy tak po prostu spróbować, więc powitajmy serdecznie gorącymi brawami pan Marek Paszczyk z Piły. Witamy serdecznie.
Dobry, witam.
Dzień dobry, witam, witam, dzień dobry, proszę siadać. I pan Szymon Giełza, Pabianice.
Witam. Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie. Dzień dobry. Proszę Państwa, więc będę zadawał pytania takie zupełnie prozaiczne, nie jakby można było się spodziewać, prawda, z politycznej sfery. I po prostu będziemy patrzeć, co panów <laughs> łączy, a co dzieli. Dobrze, a jak w ogóle podróż, jak się jechało? Warszawa? Pierwszy raz w Warszawie?
Świetnie, świetnie. Jestem w ogóle zdążyłem trochę zwiedzić Warszawę. Mam nadzieję, że po programie też trochę podzwiedzam. No fantastycznie, tu dwie linie metra się krzyżują, tyle ludzi. No fantastycznie, no pierwszy raz tu jestem i tak genialne miasto, kurczę.
Fajnie.
Tak.
Duże brawa, dobrze, dziękujemy bardzo. A panie Szymonie, pierwszy raz? Pierwszy raz w Warszawie, czy jak podróż?
Nie, proszę pana, ja już mieszkałem w Warszawie kiedyś, przez 5 lat właśnie. Przecież to jest jeden wielki plac budowy. Tam gdzieś dojechać z miejsc, z punktu A do punktu B to jest niemożliwe, żeby o czasie dojechać.
No.
To jest katastrofa. Ja w ogóle nikomu nie polecam Warszawy. Nigdy więcej. Tak, brawo, brawo!
Dobrze. Rozumiem, ale mieszkał pan już w Warszawie.
Tak, mieszkałem.
Aha, rozumiem. A jak?
Mówiłem panu, na początku powiedziałem, 5 lat.
Dobrze. Rozumiem, a jak podróż z Pabianic? Dobrze się
Tak, z Pabianic kiepska podróż. No co pan zadaje takie pytania? Co pan nie zna kolei polskiej? Opóźnienie pociągu 100 minut, opóźnienie może ulec zmianie, opóźnienie pociągu 150 minut, opóźnienie może ulec zmianie. No, nawet Czesi się wprowadzają ze swoimi pociągami do nas, te ekspresy teraz będą tańsze. Panie, a to jest raj dla doliniarzy te pociągi. Tłok taki, przecież nie ma gdzie usiąść. Ja musiałem tutaj spodnie przecież przed chwilą zmieniać, bo mi rozkroili jak spałem kieszeń i portfel mi ukradli.
Rozumiem, to przykro. Tak. Dobrze, ale może chociaż program będzie dla pana przyjemny.
Ja nie lubię programów, nie oglądam, jestem, bo płacą.
Dobrze. Fajnie, czyli już się zgadzamy, nie? <laughs> Dobrze. Fajnie, dobrze. To w takim razie zadaję po prostu takie...
Tak.
No właśnie śmiało, niech pan zadaje te pytania, no.
Dobrze. To zaczniemy od najprostszych pytań. Kawa czy herbata?
Kawa.
Herbata.
Jasne, dobrze. Ulubiony posiłek?
Kolacja.
Śniadanie, siła na cały dzień.
Jasne, dobrze. Ulubiony rodzaj mięsa?
Jestem wegetarianinem, nie jadam mięsa.
Dobrze. Pan, pani.
Każdy rodzaj mięsa, no panie, gdzie my żyjemy? No wszystko, co miało kiedyś oczy.
<laughs> Jasne, dobrze, już sobie notuję, czyli 3 jest ten, nie dogadujemy się na razie. Dobrze. Ulubione miejsce, gdzie jedziemy na wakacje?
Góry.
Dobra.
Morze, nad morze.
Pewnie. Ulubiony typ lasu, drzew?
Iglaste sosny.
Mhm.
Liściaste, buk, dąb. Tak.
Jasne. Kwiaty?
Róże, gerbery.
Ja to nie lubię, jestem uczulony.
Dobrze. Dobrze. Rodzina mają panowie?
<laughs> Nie.
Mhm.
No panie, no oczywiście, przecież żona jest, trójka dzieci, wszystko jest. Normalna polska rodzina.
Dobra, fajnie. Ulubiony typ muzyki?
Jazz, rock.
Jazz.
Poważna.
Sport?
Tenis.
Mhm.
No panie, no piłka nożna, no jaki sport. No.
Dobrze, fajnie. Ulubiona drużyna piłkarska?
Pogoń Szczecin. <laughs>
Mhm. Nie, pani, dobra, no, już.
Chwila.
Spuszczamy, tak? Już jest wszystko.
Już spuszczone.
Dobra, tak myślałem, że będzie łatwo. Dobrze. Proszę bardzo. Kontynuujemy, tak?
Tak.
Dobrze. Ulubione zwierzę domowe?
Pan.
Pies.
Kot.
Ulubiony kolor?
Biały.
Czarny.
Tak myślałem, dobra. Nosicie panowie skarpetki?
Nie.
No oczywiście, że noszę skarpetki, no.
Rodzaj spodni?
Dżinsy.
Sztruks. Mocny, gruby sztruks, bo to na lata wytrzyma.
Fajnie, dobrze. Choroby przewlekłe?
<clears throat> Atopowe zapalenie skóry.
Co to za choroba? Typowa polska choroba, miażdżyca, nerwica, niedomykalność zastawek, to są choroby. No dalej.
Dobrze. <laughs> Ulubiona pora dnia?
Wieczór.
Spać. Poranek. Pora. Pora dnia, pan powiedział? Dla pana to chyba poradnia psychologiczna.
Porad.
Proszę pana, naprawdę.
Panie Szymonie, naprawdę.
Ja przyszedłem się bawić troszeczkę.
<laughs>
No.
Jesteśmy w programie.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Ulubiony, dobrze, zaznaczam sobie, że na razie minus 100 do minus 100 porozumienia polskiego. <laughs> Dobrze. I w takim razie przechodzimy do kategorii literatury. Ulubiony dramat Wyspiańskiego?
Oczywiście wesele.
Jasne.
Klątwa.
Bolesław Prus, ulubiona powieść?
Lalka.
Dla mnie to nie ma kogoś takiego jak Bolesław Prus. Jest tylko Aleksander Głowacki. Jak przyjął pseudonim Prus, to dla mnie się skończył.
On przyjął, jak miał 5 lat. Nie, żartuję, dobrze. Chłopi, postać, z którą się identyfikuje?
Jagna.
Boryna. To jest.
A pan Jagna, tak?
Mhm.
Dobra.
Jagna.
Jasne, dobra. Dobrze. <laughs> Panowie, jedziemy dalej. Takie najprostsze rzeczy spróbuję teraz.
Mhm, mhm.
Herbatę pijemy w...
Filiżance.
W kubku.
Dobra. A kiedy bierzemy do ręki kubek na przykład, bądź filiżankę, to za co chwytamy?
Za łóżko.
No, no.
No gdzie? Za rant, żeby łóżko się nie urwało przypadkiem.
Dobrze. Dobrze, a jak jest bez łóżka, prawda? Jak jest herbata gorąca,
No to jak nie ma łóżka, no to za ten rant. No.
to pan zarant, tak? A pan?
Przez ściereczkę. Bo jest gorące.
Dobrze, <laughs> fajnie. Ulubiona rzeka polska?
Drwęca.
Wkra.
Ulubione, to jest specjalnie dla panów tutaj pytanie, ulubione polskie morze?
Bałtyk.
Ja jestem za Polską od morza do morza. Morze Czarne.
Dobra, błagam panowie, cokolwiek wspólnego, naprawdę.
No to proszę pytania konkretne, jakieś
No proszę.
Dobrze.
inne morze.
Dobra, jak jest, prawda, ulica jest i obok ulicy, to obok ulicy jest, tak,
Chodnik.
Park, no co?
dobrze. Historia, w którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
1410.
Nie, ja nie odpowiem na to pytanie. Nie było mnie wtedy. Tu każda data to jest hipotezą, wie pan, dla mnie. <clears throat>
Dobra. Dobra, inaczej, co mam na głowie?
Włosy.
No, no, pan.
Łupież.
Dobra, co to jest? To?
Nos.
No.
To jest czubek.
Czego?
Palca.
Dobrze. Co to jest to?
Ręka.
To jest dłoń.
Nie, nie damy rady dzisiaj. Dobrze, <laughs> to w takim razie, panowie, tutaj specjalnie dla państwa może imię, nie wiem, pierwszej dziewczyny.
Zosia.
O, no naprawdę?
Tak.
Moje też Zosia.
Tak?
No, Piąta.
<laughs>
No ale to, a niech pan, a cośkolwiek, jakiegoś ładnego wspomnienia jakieś.
Tak, to <laughs> dawno temu było, Boże, nad jeziorem. Ona taka wariatka była, <laughs> kurczę. Pamiętam, lipiec był, tak. Ja 14 lat wtedy miałem. Pamiętam, Boże, jakie to było piękne, jakie to mam wspomnienia z tego, pamiętam. To były Kierbuty, rok 92, tak.
Zaraz, Kierbuty 92, lipiec, który turnus?
Tak. Drugi.
Kierbuty 92, lipiec, drugi turnus, Zośka Sałajówna, Jezioro Bochno.
Sałajówna Jezioro Bochno, no tak. Ona potem została też na sierpień została, tak.
Na drugi?
Podobno tam wszystkich powywijała w tym sierpniu.
Tak. Połowę obozu tam.
Tak.
No pan też z nią tam.
No tak było.
Zośka Sałajówna, no to...
Sałajówna, no pewnie wariatka taka. Panie.
No pewnie, Sałajówna, ja pamiętam.
Kojarzę. Tak, tak, Sałajówna, tak.
A od której strony żeście jeziora się spotykali?
Od Morąga, od tej strony, no.
No, a my od Wyspy Sokolskiej.
A, no.
No, ona też z tym Jurkiem Sarmachem tam się spotykali.
Tak?
Na te łódki porozmawiać o życiu.
A widzi pan. Nie, ja przepraszam pana, ale wie pan, no młody byłem. No, ma pan żal, nie?
Nie, ja nie mam żalu, no co pan.
No dobrze, no.
No Zośka Sałajówna, to coś nas łączy.
Sałajówna, no przecież, no. Wariatka taka, nie?
No, kobieta jednak.
Kurczę, pamiętam.
Sałajówna, tak.
Tak.
A pan tylko na obozie z nią, czy to potem też?
Nie, nie, już nie, potem nie.
Potem nie.
Nie, wyjechała.
A ja się 4 lata męczyłem. Jeździłem tam do Suwałk, do niej, do rodziny. No tak, panie, teście już prawie tego, a ona przez 3 lata już z jakimś facetem była.
Tak? Co?
Piątkę dzieci mają, do tej pory są razem.
Tak?
No. I ten facet też, przepraszam, jakiś program w telewizji prowadzi czy coś.
Aha, aha. Dobre.
Wie pan. A oni co roku na te Mazury tam jeżdżą. I ona cały czas, no.
Tak? Co pan powie?
Tak. Sałajówna, no kobiety się nie zmieniają, panie.
Sałajówna. No tak, pamiętam, koło Morąga, no.
Nas łączy, no.
Kierbuty.
Bo panowie, ona już nie jest z Sałajówna. Ona jest Sałaj Rogulska. Bo to jest moja żona.
Aha. Aha. Tak, no.
Aha, no to wie pan, to zmienia postać rzeczy.
No to.
To.
No tak, tak.
Tośmy se pogadali.
Tak. A na te wakacje to gdzie jeździcie?
No gdzie?
No tak.
W tym roku dwa turnusy, kierbuty.
Super.
No.
No, to...
Bo ja samochód <laughs> zapomniałem, muszę przestawić, wie pan.
Tak, tak. A ja bilet mam krótki.
I po prostu tam te bilety.
Tak. To co, ja tej herbaty się napiję z panem.
Wie pan co, ja naprawdę za łóżko chwytam.
A jednak, a widzi pan.
Tą herbatę, tak, i
Aha.
No nic. Dziękuję Państwu. Polskie kobiety łączą Polaków. Ktoś jedzie w ogóle do Kierbut w tym roku? Bo bym przy... Nieważne. No nic. Dziękuję bardzo. To był program Mosty.